Siemanko, jestem Lucek, to jest Farming Simulator, zapraszam was na kolejny odcinek z tej gry, mam nadzieję, że miło spędzicie czas. Dzisiaj króciutko spróbujemy sobie dokończyć tylko orać to pole, tworzyć nowe pole dosłownie. I tutaj mam jeden problem, to znaczy na początku myślałem, że problemem będzie to, że to pole jest nierówne i maszyny będą sobie ciężko radzić w tych warunkach, ale kurczę, no przecież w rzeczywistości pola też to nie są stoły bilardowe, krzywe, jakieś tam nie są nawet takich regularnych kształtów jak tutaj. Zrobię sobie taką wielką literę L, tak jakby, może taką bardziej kwadratową, a nie prostokątną literę L. Jest tutaj jeden inny problem, który mnie zdenerwował, a mianowicie został jeden pieniek, który będzie trzeba wyciąć. Jeden pień mi został i niestety nie mogę w tym miejscu Teraz to bym pojechałem. Niestety nie mogę w tym miejscu sobie zaorać. A przeoczyłem go dlatego, że jest bardzo małych rozmiarów. Będzie trzeba go wyciąć. Nie wiem, czy to będzie w ogóle możliwe, moi drodzy. Zaraz wam pokażę, jak sytuacja wygląda, ale najpierw dokończmy tutaj robotę. Ja sobie ten pług jeszcze zostawię na trochę, bo bardzo mi się przyda. Sprzedałem sobie w międzyczasie wszystkie świnie, jakie miałem, <laughs> dlatego że nie mam dla nich, nie mam im co dać do jedzenia. Mam tylko krowy i owce obecnie. No świń zostawiłem sobie 10 tylko, żeby się mogły rozmnażać, jak już będę miał dla nich jedzenie i żeby specjalnie nie kupować, no nie? Świń, żeby się rozmnażały. Sprzedałem wszystkie i mam teraz no pół miliona, prawie 600 tysięcy euro, także jest to fajna kasa, ale na razie nie będę nic wydawał, bo zobaczymy, jak te pola będą, jak mi będzie się na nich pracowało. No i trzeba tutaj to wszystko dokończyć, więc w dzisiejszym odcinku sobie porobimy właśnie to. Będziemy musieli kupić wał, żeby jakoś podrównać te pola. Wiecie co, teoretycznie nie powinienem tego robić, no bo to jest dodatkowa powierzchnia, tak? To, że one są nierówne, to tam okej. Ale jest to dodatkowa powierzchnia, dzięki której no będę miał więcej zbiorów troszeczkę, prawda? Może nie dużo, ale zawsze coś tam. No ale chcę, żeby to wyglądało ładnie, żeby ci pracownicy jakoś się tam nie bugowali, nie zastanawiali, czy ja mam to kultywować, czy też może nie, a może to mam obsiać, czy nie, nie wiem. No i właśnie będą się zastanawiali, a ja nie chcę, żeby się zastanawiali, chcę, żeby mieli czarno na brązowym, że to trzeba jednak zrobić, a nie to pominąć. I właśnie tutaj w okolicy tego pieńko jest problem, muszę tutaj to doorać do końca.
A tego mi pracownik nie zrobi, bo on nie ma możliwości włączenia opcji tworzenia nowych pól. Chyba że użyłbym modyfikacji pięknej Follow Me, która by sprawiła, że mógłbym coś takiego zrobić, ale i tak musiałbym nad takim pracownikiem wtedy czuwać. To nie jest takie wszystko proste, jak wy sobie myślicie. Haha. No dobrze, mamy zrobione, połączone, zrobione naprawdę ogromne pole. Zobaczcie. Teraz tylko je podrównać i do tego chyba jest specjalny wał. Ja już patrzyłem sobie. O, to chyba będzie w różnych, nie tu. Ten. Dostałem usunąć pole, właśnie. I chciałbym... To chyba to jest. Ja nawet tego nie będę kupował, ja sobie to wypożyczę. Mam nadzieję, że to, że tu jest taka opcja. Ja kiedyś miałem ten wał, ale on jakoś... No nie wiem, czy on to robił, czy on to nie robił, czy on tego nie robił. Czy on usuwał to pole rzeczywiście? Może została ta gra w tym miejscu źle przetłumaczona i on nie usuwa pola, na przykład coś po prostu ubija. Myślę, że taką opcję miał, chociaż nie pamiętam, bo jego używałem bardzo dawno. Wiem, że ubijał trawę do takiego poziomu, że ona więcej już nie rosła. I tylko tyle robił, z tego co ja pamiętam. A czy jest tam jakaś dodatkowa opcja, żeby na przykład usuwać pole? No mam nadzieję, że taka będzie. Moi drodzy, jeśli chcecie, jeśli szukacie jakiejś gry taniej, to zajrzyjcie do linku w opisie w markecie G2A. Niektóre gry naprawdę możecie dorwać taniej. Jest to partner, z którym współpracuję, dlatego wam polecam właśnie ten market. Jest tam nawet Farming Simulator, możecie sobie znaleźć taniej tą grę. No, ja tam ostatnio kupiłem sobie akurat, co ja tam kupiłem? Te kredyty do GTA za 100 zł, 1 200 000 sobie dorwałem. Nie wiem, czy tam jeszcze są te kody takie tańsze, ale jest trochę taniej niż na Rockstarze. Także możecie się rozejrzeć właśnie w markecie G2A, jak szukacie tam jakiejś nowej gry czy coś. No i dobrze, jestem przy wałku i sprawdźmy teraz, jakie on ma opcje. Opuść rolkę. Opuściłem. No i co? I ona sobie działa. Jeśli jakoś tam nie włącza, ona się obraca, ale czy ona coś więcej robi? No dobrze, spróbujmy jedną rzecz. Pojedziemy na pole jakiegoś innego rolnika, opuścimy ten wałek i sprawdzimy, czy pojawi mi się jakiś komunikat. A, właśnie, to pole nie należy do ciebie. Czyli jest myślę szansa na to, abyśmy mogli te pola usuwać właśnie tym wałkiem. A jeśli tak, to uda nam się fajnie wyrównać te moje wypociny tam i zrobić bardzo, bardzo ciekawą powierzchnię pod pod moje zasiewy. I tam bym sobie najpierw zasiał soję, tak myślę. Soję raz po naworze już będę miał w 100% ponawożone, bo teraz sobie ustawiłem, że tylko raz będę nawoził, dlatego że już się po prostu nie wyrabiałem z tym nawożeniem całym wszystkim i będzie trzeba tak zrobić. Kupiłem sobie wielki kombajn w poprzednim odcinku, a już udało mi się dużo kasy zarobić. Mówię wam, krowy dają dużo kasy, tak, dobowo. 53 tysiące euro dostaję w ciągu doby z krów, także to jest bardzo dużo. Jestem mega zadowolony z nich, chociaż mają duże wymagania, bardzo, bardzo duże. Ok, więc zaczniemy odtąd. Zobaczymy, czy rzeczywiście ten wał coś robi. Pięknie, o to chodziło, super. Także wyrównamy sobie to na pewno bardzo ładnie. O i bardzo, no i super, o to chodziło. Będziemy mieli bardzo ładne poletka. Pięknie. Cyk. Okej, nawet kałuże się pojawiły, te co były przed tym oraniem. Okej, super. I teraz pojedziemy sobie tutaj może tak wzdłuż. Włączymy sobie światła, pojedziemy sobie wzdłuż, żeby tak podrównać. To nie jest konieczne, ale cyk. I zawsze to równiej, zawsze to ładniej będzie, tak? Zawsze przyjemnie będzie się grało i patrzyło na te swoje piękne zbiory, które tak równo rosną. Okej. Trzeba trochę tak równać to wszystko, bo może być krzywo. No i git, chyba będzie, nie? I zaraz pojedziemy w drugą stronę, ale to mi się podoba. Zobaczcie, jak elegancko. To trochę będzie dziwnie wyglądało, no nie? Zobaczcie, tutaj jest pole, a tu nagle taki beton. No ale dobra, tam już. Nie będziemy się takimi pierdołami przejmować, co? Teoretycznie mógłbym kupić inne pole, ale skoro mogę działać na tym, czemu tak nie zrobić? Jak tutaj pojedziemy? Najpierw zrobię sobie taką kreskę wiodącą. Może tak? Nie wiem, czy nie przesadziłem. No już trudno, ale on szeroko bierze ten wał, kurczę, nie wygląda. Ach, choroba. Mogłem jeszcze wycinarkę do pni wziąć ze sobą. Szlak, przyczepiłbym ją sobie do tyłu i bym załatwił tą sprawę tutaj. Będę musiał jeszcze raz jechać. A niestety wycinarki do pni nie można przewieźć szybkim pick-upem. Trochę więcej usunę niż chciałem. No ale najważniejsze, że będzie równo. Na tym mi najbardziej zależy.
No, wycinarkę do pni. Co tam jeszcze będę potrzebował? Wał się zaraz chyba odda. Tutaj jeszcze podrównamy sobie. Tamto pole jeszcze chyba można podrównać. Zaraz to ogarniemy. Cyk. Patrzcie, jak pięknie. Ok. Podnosimy. A tutaj tak troszeczkę ugryzłem za dużo, ale to nic. Jest naprawdę w porządku. Jest jak strzałą normalnie tak zrobione. <laughs> A tutaj chyba coś ja jeszcze poszerzałem i tu było tak nierówno trochę. Można to zrównać. Nie wiem, czy to kultywowane też mi skasuje. O, skasowało, panie, elegancko. Dobrze, to tu mamy zrobione. Świetny jest ten wał, co? Mamy to zrobione i teraz jeszcze tutaj nam zostało do wyrównania. No, tu będzie troszeczkę trudniej, dlatego że tu mamy tak w środku, nie? Przydałoby się to robić w dzień. Ja przyspieszę sobie trochę czas, a za ten czas kupimy sobie może... Gdzie jest ten sprzęt leśny? Wycinarkę do pni. Ja się zastanawiam nad jedną rzeczą. Czy my czegoś takiego nie mieliśmy? Tak, mieliśmy to do mini ładowarek. Wycinarkę do pni. Jest. Frezarka do pni. Z tym, że ja już nie mam ani jednej mini ładowarki. A może do tego? Nie, tutaj nie, to nie ten sprzęt. Do teleskopowej też nie. Choroba, musimy kupić do ciągnika. No trudno, zdarza się. No jest, nie będę tego kupował, wypożyczę sobie, przestań. Po co mi to jakieś? Jedź ty. Dobra. Cyk. Spróbujemy to wyrównać jakoś w nocy. <laughs> Ciekawe, czy jakikolwiek rolnik podjąłby się takiej roboty na noc. O, prawie bym przesadził. Jest dobrze. Teraz sobie odgrodzimy tutaj. No i zobaczcie, 53 tysiące euro za sprzedane mleko. To jest super wynik. Trochę za dużo mi tego pola zbiera. O, trochę. No, trochę szerzej bierze niż wygląda, nie? Ale to nic. No i mamy. Teraz tylko jeszcze usunąć to, żeby było ładnie. To jest taka gumka, co? Jak w Photoshopie.
<laughs> On też ubija trawę, wiecie? Jak ubija trawę, to ta trawa już nigdy tutaj nie wyrośnie. Zawsze będzie taka ubita. Wiem, bo tak koło owiec zrobiłem i ona już nie urosła. Trzeba by chyba było zrobić tutaj kawałek pola, zasiać trawę i dopiero wtedy by rosła. No, to chyba jedyne rozwiązanie wtedy by było. Zaorać, zasiać trawę i dopiero wtedy. Wiecie co, ja myślę, że ten pług nie będzie mi chyba potrzebny przez jakiś czas. Ja go tylko wypożyczyłem, więc można go chyba zabrać do sklepu i oddać z powrotem. Raczej nie będę teraz tworzył nowych pól. Tu jeszcze mamy kawałek. Cyk, dobra. No i mamy bardzo, bardzo, bardzo fajne pole, zobaczcie. No mi się podoba. Możemy jeszcze tutaj sobie takie skrawki powyrównywać. No i będzie sobie tu jechał kultywator. Nie wiem jeszcze, w którą stronę go ustawić, tego pracownika. Czy w tamtą? <laughs> Dobrze pokazuję? Dobrze pokazuję. Tak od siebie, to powinienem w tamtą. <laughs> Za siebie. Czy jakoś tak? Nie wiem. Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Tu sobie wyrównamy. Zabierzemy pług. Tutaj jeszcze cofnę kawałek. A właśnie, opowiem wam ciekawą historię. Napisał do mnie kolega ze szkoły. Widziałem go ostatnio chyba... Ojej. Nie wiem, tak na oko z 7 lat temu, albo i dłużej. Dawno go nie widziałem, naprawdę bardzo dawno. Później on chodził już tam do innej klasy i tak dalej. Ale opcja jest taka, słuchajcie, że on do mnie napisał ostatnio na Facebooku i powiedział: ty, oglądałem twój filmik z farminga, ta gra mnie mega wciągnęła i chciałbym z tobą pograć. Czy masz PS4? No ja niestety gram na PC-cie, a nie można grać na PC-cie i na PS4 jednocześnie z jakimś kolegą. Niestety nie w farmingu. No i powiedziałem mu, że nie. On mówi, no bo tam oglądałem twoje filmy i tak tego. Pogadałem z nim trochę, zapytałem się, co on tam robi na tej swojej farmie. I mówię mu, że bardzo gra wciąga. On mówi, no wciąga niesamowicie. No taka wciągająca jest ta gra, naprawdę. Ja czasami jak tak nagrywam odcinek, tak nagram sobie i coś tam mam jeszcze do roboty, ale takie powtarzalne rzeczy, nie? Typu owce albo krowy, czy coś tam jeszcze innego robię. I sobie to robię, ja potrafię to robić przez, nie wiem, godzinę. To jest dużo czasu jak dla mnie, to jest dużo czasu, jeśli poświęcam tyle na grę, to jest dużo. Dlatego, że jak nagrywam cokolwiek, jak w ogóle robię te YouTuby, to ja dużo gram w różne gry, no nie?
I one mi dużo czasu zajmują i mało mam czasu na coś związanego z innymi czynnościami, typu jazda na rowerze, jakieś ćwiczenia, albo w ogóle nawet wyjście na zakupy, coś takiego, no nie? Więc jeśli już gram, to przeważnie nagrywam. Jeśli gram poza nagrywaniem, to gra musi mi się naprawdę mega podobać i mega wciągać. Taki jest farming. Tutaj mamy wycinarkę do pni. O! I już załatwiony. Nie, uda się wydostać. Dobrze. Te dziadostwa sobie zwrócimy. Oczywiście za przywiezienie tego tutaj nie dostaniemy żadnego bonusu. Ale nie o to chodzi, co? Nie samymi bonusami człowiek żyje. I bardzo fajnie się złożyło, że przyjechałem po tą wycinarkę do pni, bo tu mam swój nowy kontener na dobra natury. Czy ja to tutaj odstawię? A, dupa, wiecie co, nie chce mi się tego odstawiać. Wchodzimy do garażu. Wypożyczone. Zwróć. Pyk. Nie to. Zwróć. Pyk. Dobrze. Bierzemy wycinarkę do pni, podłączamy ją na przód. Wywrotkę podłączamy na tył i jedziemy. Wyceniemy tego ostatniego pieńka. Ustawię pracownika na kultywowanie i na sianie jednocześnie. Pyk. A jak tu się moje zwierzątka mają? No krowy im to jak zwykle brakuje. Będzie trzeba tej słomy dużo teraz produkować, więc najpierw jakaś pszenica. Co tu w ogóle leży? Co to jest? A, kosz na śmieci musiałem wywrócić. Ja myślałem, że to jakiś element maszyny, którą sprzedałem albo oddałem. <laughs> No dobrze, nieważne. Tak, wytniemy sobie tego pieńka, no i będzie trzeba produkować dużo słomy, więc myślę, że no słomy nie będę miał z soi na pewno, więc na pierwszy ogień pewnie pójdzie pszenica. A na tym drugim polu zasieję sobie może właśnie kukurydzę. To będzie chyba najlepsze rozwiązanie i wyjście z tej całej sytuacji. Zwłaszcza, że mam mega duży kombajn i te pola on szybko obrobi, tylko kwestia wzrostu. No ale tutaj też nie będę musiał się specjalnie już przejmować, bo mówię, ten wzrost troszeczkę sobie ułatwiłem, tylko jednokrotne nawożenie, tak jak w farmingu 15 sobie ustawiłem, bo już się po prostu nie wyrabiałem z tym wszystkim. Tak, pokazywałem wam to urządzenie. To jest urządzenie, jak powiedzieliście mi w komentarzach. Mówię o tym z tyłu, tak? Nie wiem, jak to się fachowo nazywa, ale możemy sobie podłączać różne dodatki, różne te kontenery na górze.
Jest to bardzo, bardzo wygodne. Powtarzam to w każdym chyba odcinku, ale jeszcze jakby nie pracowałem z tym bardzo dużo, ale już widzę potencjalne możliwości wykorzystania tego zestawu. Bardzo mi się to podoba. Z tej całej orki został tylko ten krawężnik. Nie da się go niestety usunąć, ale może jakoś przeżyje. Dobrze, teraz odstawimy to. Wycinarka do pni. Rachu ciachu. I gdzieś tu był ten mały pieniek. Mam nadzieję, że go wytnę. Jakoś go przeoczyłem, no nie dziwię się, jest bardzo mały. No i nie ma gościa. <laughs> Hehe. I tym właśnie akcentem zrobiliśmy sobie wielkie pole. Największe chyba jakie miałem. Nie, sorry. Pole 11 też jest duże. Nie wiem, czy powierzchniowe teraz to jest większe, czy mniejsze, ale jestem z niego zadowolony, że sam je sobie zrobiłem. Jest to duża satysfakcja dla mnie. <laughs> Teraz zastanawiam się, w którą stronę ustawić pracownika na tym polu. Zobaczmy najpierw, jaki jest stan tego pola. Czy trzeba je dodatkowo zaorać? Stan gleby. Pole 15. O, zobaczcie. Pole 15 trzeba koniecznie zaorać. <laughs> Niestety, właśnie przed chwilą oddałem pług. Ale to nic, mam tutaj drugi, ale tamten pług chyba sobie kupię, bo on był naprawdę super. Bardzo mi się podobał. Tutaj mam pług, no nie, dobra, wiecie co? Ja mam tu ciągniki, które stoją i się opierniczają. Do roboty. Je trzeba tutaj do roboty zabrać, bo kurczę, to są fajne ciągniki, trzeba jakoś je wykorzystywać też. A mam tam dwa pługi, więc te dwa ciągniczki sobie poradzą. Zdążę przed pociągiem, wow! Udało się. Ten i jeszcze tą drugą waltrę, ale tamta jest akurat do krówek. Dam jej spokój, niech sobie tam pracuje, ona tam biernie pracuje, ale coś tam robi. O, fajnie, że jest tu obciążnik, to akurat go sobie weźmiemy. Nie będzie przy okazji przeszkadzał. A jeszcze mamy jedną rzecz do oddania, do sprzedania właściwie. Jest to header do kombajnu, który już mi się nigdy w życiu nie przyda. Bo ja mam teraz wielki kombajn, już nie mogę się doczekać, kiedy go wykorzystam. Ale zanim go wykorzystam, minie trochę czasu, no bo jednak trochę roboty jeszcze mam, trochę roboty zanim to wszystko mi tutaj podrośnie, wyrośnie. Trochę czasu minie. Wiem, co zrobię, moi drodzy. Będę to orał w specjalny... A, kuźwa, nie będę tego orał w specjalny sposób, tak jakbym chciał. Zaraz zobaczymy, czy pracownik ruszy, jak to jest zaorane.
Ej, łap, no. To jest naprawdę mały pług w stosunku do tego pola, które tutaj mamy. No niestety, oddałem mój wypożyczony. Szlak, ale trudno już. Zobaczymy, czy pracownik tu ruszy. Więc tak, tworzenie pól ma wyłączone. Pracowniku, działaj. Ech, kurde, no. No nie chcę właśnie. No dobrze. Z tymi pracownikami to zawsze jest problem. A zobaczmy jeszcze jedną rzecz. Pole 14 jest tak dziwnie zaorane, no nie? Tak jakby nie było. I zobaczcie też, że nie do końca pokazuje się ta strefa, tak jakby ona nie była zaorana, ale ona jest zaorana. Jest tam utworzone nowe pole. No dobrze. Dawaj, pracowniku, do boju. No, to mi się spodobało. Podporządkowany, świetnie. Nakarmimy krowy. Ok. Tutaj wody. Nie, tutaj nie potrzebujemy. Owce, musimy zobaczyć owce. Jest ok. Tu ok. <laughs> Ten ciągle tu doładowywuje. Tu powinno być w porządku. Dobrze. Bierzemy mój wielki kombajn. Odstawimy go na bok, żeby tu na razie nie przeszkadzał. Do niego trzeba dokupić wielki header. I wiecie co? Będzie to header oczywiście na kukurydzę, ale wiecie co? Ja się zastanawiam, czy ja mogę go transportować pick-upem. Zaraz zobaczymy. Teraz tak, który to był? Ja muszę zobaczyć. Ten kombajn, on jest jeden, to jest chyba taki topowy, wiecie? To jest ten. I on ma tutaj HS16 header do kukurydzy. Ho, ho! 52 tysiące, nie szkodzi. Kupimy kolor czerwony jak najbardziej. I podjedziemy tam pick-upem, zobaczymy, czy ja mogę go zabrać ze sobą. Kurczę, ile ja już tu mam tej wełny znowu. Znowu będzie wielka sprzedaż, ale tym razem muszę zrobić trzy kondygnacje, jak nic. Bo ja zrobiłem odcinek, gdzie były dwie kondygnacje i wełna kosztowała 10 tysięcy za 1000 litrów. Dostałem wtedy z 650 tysięcy euro za to, za sprzedaż tego. Wyglądało to niesamowicie. Ale niestety całe to nagranie się spieprzyło i nie wrzuciłem tego na YouTube'a, bo się wszystko wykasowało. Strasznie się zdenerwowałem wtedy, ale o tym mówiłem już w poprzednim odcinku. Mimo wszystko, spokojnie. Owieczek mam bardzo dużo, trawy, siana mam dużo, więc wystarczy tylko trochę przyspieszyć czas i o shit.
Obawiam się, moi <laughs> drodzy, że będę musiał mimo wszystko przyjechać tutaj kombajnem, bo do tego headera nie mamy wózeczka. Szlak, ale on się za to fajnie składa. Jestem na to troszeczkę wyczulony dlatego, bo kupiłem jeden header, który był szeroki na 40 stóp. 40 stóp, tak. I on nie miał wózeczka. To mnie denerwowało, bo musiałem podczepić do kombajna go z przodu, do tam gdzie jest header, no nie? I jechać nim przez całe miasteczko. Było to bardzo niekomfortowe. Oczywiście są specjalne do dokupienia wózeczki do wożenia headerów, ale one coś nie współpracują, one coś nie działają, jakieś zbugowane są, a przynajmniej ten, który ja testowałem do headera do kukurydzy, także no trudno. Okej, w takim razie musimy wziąć kombajn, jechać nim taki kawałek drogi. Tam pracownik widzę, że dalej ora. A wiecie co? Tamto pole też sobie zaoramy. Po co ten ciągnik ma tutaj tak stać i nic nie robić, patrzeć się przed siebie, skoro może pracować? Ja nie wiem. Ten JCB, on się, cholera, najszybciej brudzi ze wszystkich ciągników, które mam. Nie wiem dlaczego. Spróbujmy go umyć. Znowu. Może on jak ma więcej paliwa, to się szybciej brudzi, bo mam wrażenie, że jak miał mało paliwa, to się wolniej brudził. Cholera go wie. Jest taki pechowy ciągnik. Na szczęście ciągników jest tutaj bardzo dużo w tej grze i mam z czego wybierać, a też ciągle są dodawane nowe w tak zwanych modyfikacjach, ale te modyfikacje są tworzone przez twórców gry. Wiecie co? Tutaj ten pracownik, on tego nigdy nie dokończy tak ładnie, jakbym chciał, więc ja sobie tutaj raz przejadę tym pługiem w ten sposób i jakoś to może wyrównam. On tych końcówek nie dokończa. I mnie to trochę denerwuje, bo to zawsze parę metrów kwadratowych tego pola jest, no nie? Ech, dobra. A ten niech sobie pracuje tu. To pole nie wymaga orania, nie wymaga orki, ale niech jedzie. I później zasiejemy tutaj chyba pszenicę, tak myślę. Zobaczymy. Co jeszcze miałem zrobić? Aha, jeszcze muszę jechać kombajnem w daleką wycieczkę. Chociaż właśnie. Wózki do... Spróbujemy z tymi wózkami. Gdzie one są? Jest.
Nie wiem, czy to ten. HR9. Ten jest specjalny do HR9, a HR9 HS8. Ja go tu nie widzę. Miało być króciutko, a już nie wiem, kiedy mi czas przy tym farmingu leci. No to ja myślę, że to ten będzie do tej ścinarki. Wypożyczymy i wypożyczę sobie pojazd za 5000, niech będzie, bo już nie chcę mi się tym pick-upem tam jeździć. Sprawdzimy tylko, czy da się zrobić to wszystko pick-upem. Właśnie ja miałem z tym problem. Dobra, podczepić się da, więc spoko. Ale teraz, czy da się to załadować? Właśnie. O właśnie, o to mi chodziło. Zobaczcie, zobaczcie, co się dzieje. Ten header przyczepia się jakoś tak głupio. Nie wiem, o co chodzi. Można coś tam sterować nim, ale... Aha, pff, kurde. Pick-up mi otwiera klapę z tyłu. I zobaczcie, ten... O co chodzi? Ten header mi się tam przyczepia i ja nie wiem, jak mam go załadować. Ja go chyba mam załadować kombajnem na górę, ale no raczej nie wiem. Dziwna opcja. Będzie trzeba przejechać tu kombajnem niestety. Moi drodzy, bardzo wam dziękuję, że byliście na tym odcinku. Trzymajcie się, na razie. Pa, pa.